Europa może się czuć bezpieczna żywnościowo, w tym Polska również. Europa jest samowystarczalna, jeśli chodzi o produkcję żywności, więc wpływ wojny na Ukrainie na bezpieczeństwo żywnościowe Europy no nie będzie miał tutaj takiego wielkiego znaczenia, dlatego że i tak Europa eksportuje dużo żywności. Polska również za ubiegły rok Polska wyeksportowała prawie za czterdzieści miliardów euro produktów żywnościowych. Natomiast niestety to nie uchroni pewnie od cen, dlatego że jeśli jakiekolwiek niebezpieczeństwa związane z żywnością mogą wystąpić, to właśnie w krajach Afryki Północnej, Bliskiego Wschodu, tam gdzie zboże z Ukrainy do tej pory dopływało, a poprzez blokadę portów Morza Czarnego w tej chwili nie dopływa albo jest dostarczane w bardzo ograniczonych ilościach, więc to jest ten element, który może być jakimś niebezpieczeństwem, ale nie, nie chodzi o ilość żywności w Europie, tylko bardziej o ceny. Czy tutaj y, dla rolnictwa europejskiego, no myślę, że skutki y, nie będą duże, jeśli chodzi o ilości, natomiast musimy też pamiętać o tym, że powinniśmy z-, zapewnić, y, zapełnić tą lukę po, po potencjalnym eksporcie zbóż z Ukrainy czy z Rosji. Stąd myślę dobre decyzje Komisji Europejskiej, choćby o rezygnacji z wyłączenia czy z ugorowania czterech procent gruntów rolnych w Europie, bo też musimy patrzeć na to, że to nie jest tak, że nas nie interesują tamte kraje, bo bardzo interesują, dlatego że niedożywienie lub głód w tamtych obszarach świata może powodować z kolei ogromną falę emigracji czy uchodźców, już tym razem nie wojennych, ale humanitarnych. Stąd w żywotnym interesie Unii Europejskiej jest pomóc tym krajom, aby dostarczyć im żywność. Przede wszystkim tutaj dbamy o to, aby pomagać Ukrainie w transporcie zboża na zasadzie tranzytu, czyli to, co przywozimy, to wywozimy, ale oczywiście też i firmy, które do tej pory importowały zboże z Ukrainy, szczególnie firmy paszowe, bo to ten element importu był najbardziej rozpowszechniony, no to żeby te firmy też zgodnie z pierwotnymi harmonogramami, harmonogramem mogły sobie ten import zapewnić. To jest właściwie najważniejsze nasze zadanie. Zboże konsumpcyjne generalnie z Ukrainy w tej chwili idzie w niedużych ilościach, ale jeśli to jest oczywiście tranzytem transportowane dalej.